Witam, cześć i czołgiem. Mój poniemiecki szalik po dziadku z Wehrmachtu, który dał mi w prezencie w roku 79, oczywiście żartuję. Biwak w lesie, sauna w lesie szczęście ci przyniesie. Właśnie gotuję sobie herbatkę, to sobie podniesiemy taki kieliszek. Wsadziłem rękę, teraz też włożę. Woda już się robi powoli ciepła. Sobie zaleję herbatkę. Tu jest patelnia, już możemy odłożyć na bok. Śmiało. Jak to śpiewa Franek, kimono stoi, na bramce stoi, niczego się nie boję. Tam ładnie słoneczko świeci. Jeszcze dosłownie 2 minuty i wszystko będzie gotowe do zalania. No, co by to Państwu powiedzieć? Uroki lasu. Jesteśmy w lesie. Natura 2000 normalnie. Lubię patrzeć tak sobie na ognisko, jak się dopala. Lubię ogólnie poleżeć w lesie. Tak sobie poleżeć w lesie, odpocząć. Nie, pod pałatką, bez pałatki, pod pałatką. Lubię poleżeć ogólnie w lesie, sobie usiąść, zapalić papierosa, bo ja palę cygaretę, rauchen, pausen, czyli papierosy. Taki biwak w lesie pod moją pałatką LWP. Przepraszam bardzo, ale mam katar. Jest skrzywiona przegroda nosowa, trochę mi daje się we znaki. Myślę, że można zalewać. Pozdrawiam wszystkich serdecznie oglądających, wszystkich leśnych braci, niech się darzy, niech się szczęści, udanych i bezpiecznych wędrówek. I pozdrawiam serdecznie Filip Piotrowski. Dziękuję.